Taka mgła, żeby konia udusiło. Ludzie złoci, czterdzieści metrów widoczności. Dobrze, że znam trasę, to jadę na wyczucie i na pamięć. <laughs> Bo ja tu nic nie widzę prawie, nie? Dobra, żarty żartami, zwalniamy byle bezpiecznie do celu. Zaraz widzimy się na polu. Ale jazda. Mgławica! Witam was, moi <clears throat> kochani widzowie, serdecznie. Idziemy troszeczkę sobie poryć. Tylko pytanie, czy będą krowy? Dzwoniłem wczoraj do farmera, nie odbierał telefonu, ale on tak ma, ten typ, że często nie odbiera. I teraz pytanie, czy będę miał wolny, wolny land do pochodzenia tam dalej, czy obejdziemy się smakiem. Ale była mgła, powiem wam, że tak się ciężko jechało, że po prostu tragedia. Tylko żeby nie było byczków i będzie super. Dobra, na tym nie ma, na drugim widzę, że też nie ma, a my idziemy na koniec. Tutaj już kiedyś byłem, za wiele nie powychodziło, ale to wszystko trzeba po prostu wybiegać. Dobra, są tam jakieś krowy, ale zaraz wam powiem, jak dojdę. Muszę to wszystko dobrze, dobrze zobaczyć. No jeszcze zanim zaczniemy skanować ziemię, to jeszcze jeden rzut oka. No widzę coś tam, ale lipa tam w oddali, ale dojdę tam do tego murka, zbliżę telefonem i zobaczę, czy coś tam się ma i tam między nogami. Jak będą krowy, to se spokojnie można chodzić. A jak nie, no to po prostu tutaj zamknę tą bramkę i będziemy sobie kopać tutaj. Fajnie, bo jest taka rosa i będą eleganckie ślady, gdzie, gdzie chodziłem. Dobra, zaraz nadejdzie chwila, chwila prawdy, co my tam mamy za zwierzaczki, moi drodzy. I co? Zaczynamy zabawę. To jest najważniejsze, ale pizganie. Ja pierdzielę, w lato za gorąco, tą porą roku za zimno nie dogodzi. No nie dogodzi normalnie, ale jest pięknie. Dobra, nie będziecie już tutaj słuchać mojego ględolenia czy ględzenia. Odpalam wykrywacz i lecimy. Nie, no chyba krowy. I o, przyjmijmy, że to są krowy. A nie potrafię rozkminić, czy to krowy, czy byki. Ale jest pierwszy sygnał wykopany tutaj przy samym rogu. Fajny taki brzęczący, ale namierzyć go. O właśnie. Jak zwykle tego będzie pełno tutaj, nie? Czyli śmieciory na tamtym terenie obok też były. Od bezpiecznika coś. Dobra, ląduję do torby. Idziemy po lepsze sygnały.
No teraz też nic, nic specjalnego, ale wlatuje takie zapięcie. Prawdopodobnie od spinki do włosów jakiejś starej. Ale fajny sygnałek trzydzieści jeden, już mi się troszeczkę oczy zaświeciły. Wam powiem szczerze. No ale niestety. Ale jakiś fancik jest. A ja tak patrzę, moi drodzy, to ja mam chyba tam w oddali jeszcze tereny, bo tu jest jakaś bramka. Patrzę, dobra. Albo guzik, albo moneta, a jest tego dwie sztuki. Nie wiem, czy to nie będą dwa guziki, bo się coś przylepiło. Patrzcie jak nie. Nie było głęboko. Co, odlepiamy? Patrzymy. Dobra, były dwie monetki. Były dwie monetki, ale co to było, moi drodzy, jaka patynka została, nie? Co to było, to ja chyba tego nie rozkminię, bo jest tak skorodowane z każdej strony, zobaczcie. Ale fajne trafienie, podwójna monetka. Gitareczka. Pokręcimy się tutaj, a potem przeniesiemy się tam, bo tu jest jednak byczek ten brązowy, zobaczcie. Ale to chyba jakiś młodzieniec. No wolałbym, żeby farmer przyszedł, to by mi troszeczkę podpowiedział, gdzie mogę iść, ale tam mogę iść na pewno. Dobra, zobaczcie, zlepek. <laughs> Zlepek monetek. Kurde, fajnie by było to rozkminić. Ja w domu to umyję, jeżeli cokolwiek będzie z tego widać, to oczywiście zobaczycie zdjęcie. Bo naprawdę jestem ciekawy, coś słychać. Może farmer idzie. Jakieś strzały. Polowanie. Nie wiem, kiedy tutaj są polowania. Dobra. Ciach, zasypujemy dołek i przespacerujemy się. Ty się nie patrz na mnie, koleżko. Koleżko. <laughs> Śmieszny jest. Ale wiecie, co ja zrobię na czas mojego kopania? Tu was mam. Mam nadzieję, że się rolnik nie pogniewa. Potem je wypuszczę, w razie czego to tu je puszczę. <laughs> Szybka smuga. Zamkniemy je po prostu i będę wtedy miał pewność. A jak to się to zamyka? Że się za mną nie puszczą. O, patrzcie, cyk. I gitareczka. Dobra, lecimy, bo szkoda czasu. Mówię, pochodziłbym, ale wiecie. No za piękne życie, żeby tutaj ryzykować, a wiadomo, jak to ze zwierzętami coś odbije, będzie bronił tutaj. Ale tu był zlepek! Tutaj będzie siedział na tym terenie, ale jest zima niedługo, także one pójdą do, pójdą do obory. Lecimy tą prostą drogą. Fajny sygnał, oby tylko nie był kapsel, bo już trafiłem trzy chyba kapslongi. Nie idę tam, bo no, porozmawiam z farmerem. Lepiej wiedzieć, przezorny zawsze ubezpieczony, czy one są Ale melodia. Przyjazne te byczki. Mamy to. Mamy to tutaj w tym. Patrzcie, jest kancik. Jest kancik i zaraz patrzymy, co to jest. Ale jaki gruby guzior będzie. Będzie guzior, będzie guzior, ale nie. Jest moniak, <laughs> jaki w gnojowinie. Jest moniaczek. Dajcie mi chwilkę, ja go przeczyszczę, bo ja jestem bardzo zainteresowany, bo wtedy będę wiedział, co tutaj, czego mogę się spodziewać. Tu wychodziły jakieś tam stare, stare peniacze. Zaraz zobaczymy, co to jest. Czyszczę i wracam do was. Ja wiem, że wy tego nie dojrzycie, ale ja widziałem, moi drodzy, jest na sto procent, na sto procent Brytania, jest jakiś peniacz brytyjski. Czekajcie, no zobaczcie, są zary. Ja to wiem, tu jest o. Siedzi na swoim tronie i jest na pewno baba na wózku zajazd, tak nie wiem, ale o to mi chodziło. Chciałem właśnie się dowiedzieć i bardzo się cieszę, że wypadła taka moneta, bo tereny będą zacne, jeżeli jeszcze mi powie właściciel, że aż tam się ciągną w tą nieskończoność, to będzie rewelacja. To wtedy będzie powerbank, kanapki i spędzimy tutaj więcej czasu. Teraz, żeby tylko nie przyszedł, bo <laughs> jak zobaczy, jak ja mu tutaj kopię lole, to on mnie stąd wygna bezpowrotnie, nie? Trzymajcie kciuki, żeby było warto to kopać. Pinpointer. O Jezu, przepraszam. Pinpointer już to namierza. Ach, jest tam. Ale sygnał taki, że zamykało mi praktycznie skalę. Czyli może być złom jakiś. Jest moniak. Patrzcie, jak się odcisnęła patyna. Tutaj jest moniak. Ale jakie tu wychodzą, kurde, no tragedia, nie? Ale było nawożone to pole ostro tutaj. Było nawożone ostro, ale zamykało mi skalę dziewięćdziesiąt sygnał. Zobaczcie, ile ja piachu tu wykopałem. Piachu tej ziemi. Kurczę, dupa będzie, nie? Nie zobaczymy nic. Ja pierdzielę. Penny, widzicie? Jest napis penny. Czekajcie. Moi drodzy, ja wam przybliżę, żebyście chociaż odrób... O, ale teraz przyczekajcie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Przecieram. Dobra, następna baba na wózku. Tysiąc, tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok. Ja już to widzę. O, jak przetarłem. tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty, żebym tutaj czegoś głupiego nie powiedział. Ale dobra, ale zobaczcie tu jaka patyna zielona, a tutaj jaka, jaka brązowa ta moneta. Dobra, zasypuję doła, nie? Ale wam powiem, że trzeba kiedyś wyskoczyć sobie tak po prostu bez nagrywania, bo błoto, telefon, wszystko brudne. Patrzcie, to był ten peniacz. Tutaj był gdzieś ten drugi. A jakie cały czas się ślady trzymają, gdzie szedłem. A patrzcie tutaj. Gdzieś, poczekajcie, dajcie mi chwilkę. O, proszę.
sześćdziesiąt dziewięć. Kopiemy. Jest moneta. Patrzcie, moi drodzy. Jest monetka. Jest kolejna moneta. A to tu się posypało po prostu komuś. Ale jak nie będzie tutaj srebra, to będą wychodziły tylko takie w takim stanie. O, zobaczcie, jaki ogryzek. Ogryzek, ale będzie kolejny. Kolejny brytyjski penny. Zobaczcie, ale to wiecie, moje czyszczenie teraz tej monety to jest syzyfowa praca, bo tu jest takie błoto, ale możecie mi zaufać na milion procent. Dla niektórych, którzy kopią w miejsca, gdzie wychodzi tego kilograma, mi to jest nic specjalnego, dla mnie to jest bomba. Bomba strzał, bo daje mi to jakiś przekrój i rzut oka tutaj na te wszystkie tereny. Także będzie rewelacja. Jakie było cicho, nie? Dobra, ja sobie teraz robię przerwy. No zobaczcie, co rozcieram, to jeszcze gorzej, także najmniejszego sensu nie ma tego robić. Ale zobaczcie, jak to jest, jak wzrastają morale i jest nowa energia, jak się wchodzi na jakieś tereny. Lipa, lipa, a nagle pojawiają się sygnały i monety. W pracy ostatnią godzinę myślałem, że nie dam rady. Jechałem o czterdzieści pięć minut dłużej niż zwykle jadę w miejsce docelowe, na którym teraz jestem. I myślałem, że padnę. A wchodzę, kurde, na pole, pierwsza moneta. <laughs> Jest taka energia, żebym mógł tutaj latać cały dzień teraz, nie? Dobra, przerwa i kopiemy dalej. No posypało się tutaj ewidentnie. Tu moneta, tu moneta. Ile dam radę, tyle będziemy kopali na żywo, jak będzie jakiś fajniejszy sygnał, ale uwierzcie mi, było to wyjmowanie tego. Zresztą ci ludzie, którzy <laughs> nagrywają, to wiedzą to dokładnie. Na przykład ci, którzy też nagrywają sami dla siebie gdzieś tam na telefony, na pamiątkę, to wiedzą, jak w taką pogodę i w takie było cicho, jak to się wszystko lepi po tej mgle. Tragedia po prostu, nie? To będzie dzisiaj podwójny prysznic chyba. Dobra, przerwa i lecimy dalej z robotą.
Ale tu są chorobliwie tak głęboko schowane przedmioty pogubione i sygnały, że <clears throat> zacząłem trzynaście po dziesiątej, a jest dwadzieścia jeden minut po dziesiątej wykopałem i dopiero, dopiero patrzcie. Patrzcie, pinpointer to chwyta. Gdzieś tam, gdzieś tam na samym dnie i takie dołki po prostu potrafią tak człowieka wykończyć, że jest to jakąś niemożliwe. O, dobra, to będzie Lipton, nie? Już wiecie czemu? Bo mi się pojawia rdzawa ziemia. Patrzcie się. Tak? No nie. Tak. Zobaczcie, to będzie jakaś lipa, jakiś koks. Czego ryjesz? Patrzcie się tam. Zostawiam to. Zostawiam, bo i tak mi to dało w kość, także nie ma najmniejszego sensu, żebym dalej to tam <laughs> świdrował w tej ziemi i palił głupa, bo to nie ma, nie ma celu, mija się z celem po prostu. Ale nie ma tak, że sypie, kurde, sygnałami co chwilę. Zobaczcie, ile przyszedłem od tamtą, gdzie znalazłem tamte monety. Taki dziwny bloczek wyszedł. Wyglądało mi to na krzemień. A to dawało sygnał w ogóle? Tak, to. Taki jakiś dziwny, mały bloczek. Nie ma go nawet do czego, do czego porównać, do czego przymierzyć. Także nie będę tutaj zbyt długo się nad tym rozwodził i spekulował. No takie coś po prostu. A mimo tego, że powpadały monety, to wiecie, mi to brakuje takiego, o, krzyżyk, jakiś ładny medalik, jakaś może przypinka, naparsteczek. Także tutaj na pewno jeszcze wrócę i to nie raz, kurde. Ludzie złoci, ale w najbliższym czasie będzie mega terenek. Same widoki będą tak piękne. Ja już tam kiedyś byłem, tam zostało mi jeszcze chyba z trzy czwarte terenu do przejścia. Ale zobaczycie, no tam jest cudownie. Tam po prostu tylko chodzić, nawet nie, nie muszą być sygnały, ale tam właśnie napaski, jakieś medaliki wychodziły. Także mam nadzieję, że tam będzie zacnie. Dobra, ruszam dalej. W drogę, ludziska! A ja chciałem inny przedmiot, to mam inny przedmiot. Wiecie co na początku pomyślałem? Ołów na ryby, nie? <laughs> Ale no gdzie ołów na ryby? W miejscu, gdzie, gdzie nie ma w ogóle jakiegoś akwenu wodnego. Jest tu jakiś napis. Ale co tutaj, jak ja ślepy jestem. G, G jest na pewno na początku. Grip, Gripli plus, nie wiem co to jest. Rolnika się zapytam, oddam mu znajdeczki. I zobaczymy. Płyciutko było tak, że sygnał mało nie rozwalił głowy, ale wiedziałem, że to nic specjalnego nie będzie.
Ja kończę, moi drodzy, kończę, gdyż ta mgła jeszcze nie zeszła, czyli będę miał dłuższy czas dojechania do domku. Było to, co było, ale nigdy nie można powiedzieć, że jakikolwiek wypad, nawet jakbyście poszli, by wam nie <laughs> wy... jakie łapy, nawet jakby wam nie wyszło nic, to nigdy nie ma żadnej porażki. Porażka to jest siedzieć w domu, nie mieć żadnej pasji. Pochodzone były jakieś tam sygnały, monety, trochę śmieciaków, ja na pewno tutaj wrócę. Ale to w najbliższym czasie. Także jak mówię, dzionek spędzony zacnie, nie padało, bez wiaterku, pogoda piękna. Tylko oddychać i cieszyć się. A że troszeczkę zmarzłem, no to pff, jak to na wykopkach, na grzybach, na rybach człowiek też troszeczkę czasami dostanie po gaciach i po kalesonach od pogody. Kochani, trzymajcie się do następnego odcinka w tym zacnym terenie, na, o którym wam wspomniałem tam prędzej. O, już się nie mogę doczekać. Trzymajcie się, zdrówka, cześć!